Czy na egzaminie można korzystać z uprzejmości innych kierowców? Nie wiem, skąd się biorą takie bajki, że trzeba się zapytać na przykład egzaminatora. Słuchajcie, no po pierwsze to nie ma czasu na żadne przepytywanie. Natomiast nawet jeżeli zapytacie, to usłyszymy zawsze, że to jest wasza decyzja. To pan czy pani decyduje. W radomskim Wordzie przyjęło się, że przed wyjazdem na miasto egzaminatorzy informują kandydata. Część egzaminatorów mówi, w sytuacji, gdyby ktoś chciał pana czy panią przepuścić, proszę mnie o tym poinformować i jechać, korzystać. A część egzaminatorów w takiej sytuacji mówi, proszę mnie nie informować, bo ja wszystko widzę, i jechać, korzystać. Radziłbym tak czy siak, na szybko coś powiedzieć, puszcza mnie i ruszać, jechać. Tylko pamiętajcie, obserwujcie tego kierowcę, który wam chce pomóc na skrzyżowaniu, żeby się nie okazało, że to wasze ruszanie było zbyt wolne i ten kierowca stracił swoją cierpliwość i jednak ruszył. Często jest tak, że ruszył razem z wami, wtedy hamuje egzaminator i to stąd chyba się biorą te legendy o tym, że nie wolno korzystać. Oczywiście, że wolno i trzeba.